Cześć, siemanko, dzisiaj pokażę wam, jak odszumić zdjęcie. Zdjęcia robione starszymi aparatami i z, też starsze zdjęcia ogólnie mają w sobie taki szum. Jest to niefajny efekt i właśnie zaraz wam pokażę, jak się go pozbyć. Oczywiście zdjęcie ładujemy w gimpie, następnie wchodzimy w filtry, uwydatnienie, odplam. Odznaczamy te dwie opcje. Promień czerni na lewo, promień bieli na prawo. Promień zwiększamy aż do momentu, w którym nie zniekształci się aż tak mocno, bo jeżeli walniemy oczywiście na dużo, to zdjęcie jest dosyć bardzo rozmazane i zniekształcone, więc jedziemy sobie na jeden. I tu na podglądzie też widzimy, jak już nam się tutaj zmienia trochę. Dajemy na przykład na dwójkę. No i taki efekt jest na przykład spoko, ale spróbujemy zrobić na trójkę i przy trójce według mnie już trochę, akurat przy tym zdjęciu, bo oczywiście przy innych zdjęciach będzie to inaczej wyglądać, tutaj te paski musicie sobie na żywo na podglądzie ustalić, więc nie bierzcie tego tak dosłownie. Ale oczywiście na tym zdjęciu myślę, że, że czwórka już, już, już będzie zbyt zamazane zdjęcie, więc albo trójka, albo dwójka. Ja sobie pozwolę wybrać dwójkę i dajemy OK. Zmiany już widać, to ja wam jeszcze cofnę. Przed i po, przed i po. Oczywiście trochę szumu zostaje, wiadomo, a trochę też są tutaj zniekształcenia kolorów, ale z dalekiej odległości sto procent to jest tutaj. E, aż tak nie widać tego, więc, więc jest ok. I zdjęcie nam się trochę rozmazało, więc teraz wchodzimy w filtry wyostrz, a uwydatnienie wyostrz. Ja to zawsze robię tak, że jadę na maksa aż, aż w prawo i potem zmniejszam w lewo aż do momentu, w którym przestanie to być brzydkie. Tutaj widać jakieś, jakieś różowe plamy czy inne rzeczy. O, myślę, że ze trzydzieści. Wy może teraz nie widzicie tego, tej różnicy przed i po wyostrzeniem, ale tutaj widzę, więc, więc to naprawdę też coś daje. Więc to był taki poradnik na szybko, jak usunąć szum ze zdjęcia. Myślę, że się spodobał. No i ode mnie to wszystko. Trzymajcie się, siemano.
Take me home tonight. I just wanna show you love tonight. Light me up and make me feel alright. 'Cause baby, we are always shining bright.